Siema, siemaneczko, tutaj oczywiście Omudak i witam was w odcinku na moim kanale z gry Fortnite. Oczywiście Epic Games postanowiło przedłużyć nasz sezon. Sezon potrwa do tydzień dłużej niż było planowane. Datę podam wam na koniec. Więc tak. Sezon 12 miał się zakończyć 6 czerwca 2020 roku. Niestety, jak możecie zauważyć, pojawił nam się zegar, który wskazywał, że już tylko 2 dni do sobotniego eventu. Teraz on wskazuje w tej chwili, kiedy ja tu jestem, 8 dni, 9 godzin, 1 minuta i 13 sekund. Czyli tak, ten zegar wydobyty z plików gry, który właśnie wam się teraz wyświetla, tak, to nie była pomyłka. Pomyłką mógł być ten zegar, albo było to specjalnie zamierzone. Kolejną ciekawostką jest, że według mnie nie mogło się to odbyć 6 czerwca, ponieważ to nie był czwartek, ale jak tutaj widzicie zakończenie, czy zakończenie 8, rozpoczęcie 9 sezonu i tak dalej, i tak dalej. I zawsze to się działo w czwartek. I tak samo teraz ten sezon się powinien zakończyć w czwartek, a dokładnie to będzie 11 czerwca tego roku oczywiście. Dlatego Wam zapraszam teraz na krótką opowieść z Doliny Smoków i mam nadzieję, że odcinek się Wam spodoba. I dlatego proszę Was o subskrypcję, łapkę w górę i komentarz z oceną materiału. Oprócz tego w karnecie bojowym, gdy naciśniemy, agenci nam się cały czas wyświetlają, że są jakieś rzeczy u nich do wykonania. Po wejściu nic się nam już tam nie wyświetla. Oglądnięcie mojego materiału, zostaw łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem na kanale, napisz komentarz z oceną tego materiału. Dzięki za oglądnięcie, do zobaczenia i cześć!